O. Panowie.
Ale miło tutaj.
No.
No Blaszka,
Ewronek.
Czy ty jesteś, Torek, jakiś pijany?
przesuń się, co się wstydzisz?
Jestem, siedzę.
Dobrze.
Bierz pizzy Ewronku, ale wypuść z piwnicy.
Ale jest nierówno.
Panowie.
No.
Chodź.
Blaszka, przesuń się w prawo.
No nie no.
Blaszka, no przesuń się, chodź.
Jak na Wigilii.
O. Teraz fajnie siedzimy.
Panowie.
Nie wstydź się, Mandzio.
Doszliśmy do tego momentu, w którym raczej walki takie open P V P się troszeczkę zakończą, dlatego że no po prostu od kilku dni zauważam, że nasza konkurencja niezbyt jest chętna do walki. Widać po prostu, że logujemy się w zasadzie tylko my. Tym bardziej, że są te wymogi trzech zalogowanych, żeby kogoś zaatakować, więc pomyślałem, że zbiorę was tutaj, bo oczywiście na eventy możemy sobie chodzić co niedzielę, ale raczej nie przewiduję tutaj jakiejś większej akcji, dlatego chciałem podziękować wam. Tym, którzy są teraz nie, nie zalogowani, ale w naszym teamie, za piękne wspomnienia. Ten sezon był dla mnie najlepszym sezonem tutaj spędzonym. Między innymi dlatego, że zebraliśmy taką fajną ekipę jak właśnie wy. Mogliśmy zrobić to, co mamy za, za sobą. Czyli, czyli nasz Mordor. No, najładniejsza baza, powiedzmy sobie, na tym serwerze. Wygląda genialnie. Dziękuję wszystkim wam za te wspomnienia. Było pięknie. Wszystkie eventy, panowie, są na naszym koncie, a ostatni event, jaki był, to była cała kwadratowa masakra versus my. Drugiego takiego eventu raczej na pewno nie będzie. Takiej konfrontacji. Po tym evencie wiem, że dużo osób sobie między innymi z przeciwnych drużyn zrobiło wolne, typu Jawor. Więc wydaje mi się, że takiego open world P V P raczej już nie zobaczymy. Więc chciałem was tu zebrać, abym wam podziękować. Lepiej sobie tego teamu wyobrazić nie mogłem. Jest to zdecydowanie najfajniejszy team i najfajniejsi ludzie. Tak jak mamy tutaj stałą ekipę, czy Zacha, czy Mandzio, czy Torek. Tak na wakacyjnym sezonie dodaliśmy do naszej ekipy Blaszkę. Tak na tym sezonie dodaliśmy Diablesa, <laughs> który właśnie dostał hita.
Torek, czy ty możesz?
Ale on wstał.
A nie, to Diables.
Torek, możesz nie bić nowego?
Chciał się przywitać.
<laughs>
Nie.
Piona to była!
Diables usłyszał, Diables usłyszał, że jest o nim mowa, to od razu stał. Tak na poważnie wyrzuciło go z TeamSpeaka po prostu.
No, chyba, chyba internet mu wyrzucił.
A... O
No
<laughs> O nie.
Jezu.
internet też był, więc możliwe, że...
O nie, antylogout dostanie, tu się sypnie za chwilę.
Możliwe, że zaraz umrze.
Oho.
Nie, oho.
Oho.
Czyli klasycznie.
Pożegna się.
Właśnie jest, Ewron skończył cię obrażać, Diables.
Diables z tym swoim internetem. Diables to powinien się chwalić, że w jakiś dzień nie ma problemu z internetem, a nie mówić codziennie, że ma problem z internetem. On już po prostu taki jest. Ale dziękuję wam, chłopaki. Naprawdę, ten sezon był genialny. Niestety, ale powiem to. Polska jest niegotowa na taki sezon. Wycisnęliśmy z przeciwnych teamów wszystko, co mogliśmy. I jedynie na czym dyskutowaliśmy to, czy czasem nie przesadzimy i się nie popłaczą, tak, żeby squitowali. Ale niestety, no po siedemnastym wpierdzielu No jak widać jest Doom, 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 jedna osoba z Bornu, H D M I, jedna osoba. No po prostu już póki co nie ma z kim walczyć. Wiem, że na eventach tych niedzielnych zawsze będą wszyscy. I my też będziemy oczywiście, bo sezon, znaczy po inaczej, serwer się nie kończy. Ale wydaje mi się, że fajnie sobie właśnie tak usiąść i zreflektować to, co się działo przez te miesiące na tym P V P sezonie, bo naprawdę te wszystkie klepy były naprawdę fajne. I dziękuję wam, że byliście. Nie zasługuję na taki skład.
Czy, czy też mogę coś powiedzieć tutaj?
Oczywiście, Mandziu.
A to chodź, teraz ty usiądziesz, ja powiem ładne słowa teraz. To ja tak sobie pozwolę Ego Top podziękować w imieniu całej gildii, tutaj Ewronowi, naszemu przywódcy i naszemu liderowi, za tak wspaniałe poprowadzenie teamu. Pomimo, że wiele osób być może na początku nie wierzyło, że team tutaj pod przewodnictwem Ewrona
Takie piękne, że aż się popłakałam. Evron Thump Evron Love.
Siema.
zawładnie za całą gildią, ale na całym serwerze. Ale jak się skończyło? Panowie, siedemnaście na ośmiu. Ostatni event, totalna dominacja. W jakiej grze, w jakiej grze gracze przestali grać po porażce na evencie? No powiedzcie mi, Torek, w jakiej grze? Czy kiedykolwiek w jakiejś grze ludzie przestali grać i rzucili kompletnie kwadratowo, powiedzieli, że już nie będą grali? Z powodu tego, że przegrali?
Nigdy.
Nigdy. Blaszka, ty miałeś kiedykolwiek taką sytuację?
Nie, nie poddawałem się.
Zacha, ty miał, jako administrator, słuchaj, no słuchaj, taki, tacy byliśmy dobrzy, że nasza gildia musiała mieć swojego własnego administratora, nie mogliśmy być zwykłymi graczami. Dostałeś promocję na admina, bo byłeś w dumie, bo musiał ktoś nas trzymać pod kontrolą, żebyśmy nie zniszczyli całego serwera i wszyscy nie przestali grać. Zatem dziękujemy liderowi tutaj A U.
Au!
Au!
Torek, masz coś do dodania? Proszę.
To ja może powiem parę słów.
Czekaj.
O, wrócił.
Siema. A.
Czekaj, bo...
O, wrócił!
Sorry, sorry, sorry,
Siema, Tobiasz.
Spoko to, spoko.
sorry, jestem.
Siema, siema.
Siema, siema.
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 Yy, ja bym chciał moje przemówienie zacząć od podziękowań dla każdego z osobna. Zacznę od lewej strony. Diablesiku, Diablesiu Niuniu, mój kochany. Chciałbym ci, nie musisz wstawać.
Nie no, ja wstanę, bo to muszę wstać aż.
A, tak. Chciałbym ci bardzo serdecznie podziękować za te pięknie spędzone dwa miesiące.
Zalagi.
Twoja pepega przysłaniała całe ciemne strony tego serwera, rozjaśniała najciemniejsze dni i rozpromieniała nam uśmiech na naszych twarzach. Twoje beztalencie do grania w gry to coś pięknego. Nigdy nie ucz się grać w gry. Kochamy cię. Następna osoba.
Dziękuję.
To może Diables, jak nie ma lagów, korzystajmy z okazji, bo zaraz może odlecieć.
Man...
A, a, oto! Dobra, przepraszam.
Man...
<laughs> Myślałem, że, myślałem, że przekazujesz!
A.
Lider!
No, ja...
Lider przewidział!
Lider.
Lider debil ukrócił Torcika. To może teraz Diables! Torek, spauzuj przemówienie, bo Diables lagów nie ma.
Mandzio.
No, no mów, mów.
Mandzio, mój kochaniutki Mandziula.
Nie, już nie będę miał.
Twoja, no, niezbyt częsta, ale jednak obecność Naprawdę przystwarzała temu serwerowi magię, którą każdy potrzebował.
Kochańczy.
Gdyby nie ty, Mandziu, to kwadratowa nie nazywałaby się kwa... kwadratowa nie nazywałaby się kwadratową. Jesteś jednym z najstarszych członków tego serwera i zdecydowałeś się, a...
Aha, age shaming.
<laughs> i zdecydowałeś się, żeby zagrać z nami i wspierać naszą gildię. Za to ci bardzo dziękujemy. Następna osoba.
Dziękuję.
Ewroniku. Tobie chciałbym podziękować
Brać.
Wstań, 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 lider, wstań.
za to, że pomimo różnych szmat wrzucanych w siebie, tak zwanych ściereczek, fat shamingu, obrażania mamusi, obrażania ojca, obrażania rodzeństwa, to jesteśmy nadal przyjaciółmi.
Też. Tak.
Od tak wielu serwerów, od tak wielu edycji. Nie wyrzekłeś się mnie, nie wkurzyłeś się na mnie jeszcze aż tak, żeby odejść, a ja swoją świętą cierpliwością toleruję twoje wybryki.
Panowie! Nie chciałbym przerywać.
Chciałbym ci podziękować. Poczekaj no!
Ty jesteś głupi. No mu.
Chciałbym podziękować za to, że spajałeś tę drużynę, że dodawałeś tego trash talku i nie bałeś się mówić, co myślisz. Wiele to dla mnie znaczy, bo dzięki temu zaszliśmy tak wysoko. Zaszliśmy na sam szczyt. Zaszliśmy do tego stopnia, że reszta graczy przestała grać. Dziękuję ci za to.
Dziękuję.
Blaszka
Tak.
i Zacha.
A.
<laughs> O, wspólna kategoria, panowie.
<laughs> Nie, żartuję. Blaszka, tobie chciałbym podziękować za to, że jako jedna z pierwszych edycji nie musiałem wszystkiego sam budować, a właściwie to ty przejąłeś inicjatywę budowania.
Aha.
Nawet nie wiesz, ile to za, dla mnie znaczy. Gdyby nie ty, nigdy by mi się na pewno nie chciało zbudować takiej wieży ani takiego mostu. Zostalibyśmy z małymi murami, z malutkimi wieżyczkami. A dzięki tobie zbudowaliśmy
Ale to słodkie.
Zobacz prawy górny róg.
całe imperium. Nie musiałem siedzieć po godzinach, ponieważ to ty mi pomagałeś w tych najcięższych momentach. Za to ci, Blaszka, dziękuję. Nie zmieniaj się, idź na terapię. Zacha.
O.
Dzięki twojemu geniuszowi wszystkie najazdy stawały się o dziesięć razy bardziej ciekawsze. Twoje maszyny, Wiertara Anna, <laughs> co ty robisz? Wiertara Anna i wiele, wiele innych spowodowało to, że przeciwna gildia musiała zabudować całą bazę obsydianem. Caluteńką. Pomimo tego, że na początku mówiliśmy, że bazy mają przede wszystkim wyglądać.
Biblet hum widzowie.
To właśnie ty jesteś odpowiedzialny za najbardziej five-headowe zagrania tego serwera. I dziękuję ci, że moglibyśmy, że mogliśmy być tego częścią jako Doom. Domowe obiadki
O, o.
Domowy obiadek od mamy.
On ma.
Mamusi! No. Nie, znowu przejnacz.
Także, także dziękuję bardzo.
Brawo, brawo, brawo Torek, brawo Latorka, brawo Latorka.
Idę usiąść.
Może Diables.
Okej.
Panowie, nie chcę nic mówić, co nie? Zanim będzie kolejne przemówienie, ale
To nic nie mów,
No ja wiem, już
tam...
Blaszka!
mówię, ta,
No.
A dobra,
wiemy, wiemy, wiemy.
Nic nie mów!
Blaszka, każdy wie,
wiemy, wiemy, dobra, wiemy.
Nic nie mów.
każdy wie.
Każdy wie.
Okej. Okay. Ja tutaj chciałem się zgodzić ze słowami mojego przedmówcy. Nie należało...
Dziękuję, kropka.
Plus jeden, dziękuję.
No i to koniec. A ogólnie chciałem wam powiedzieć po prostu jedną rzecz, że chciałem wam podziękować, że pomimo tego, że w sumie się aż tak jakoś super nie znaliśmy, to przyjęliście mnie do gildii, daliście mi szansę, pomimo tego, że wiedzieliście, że no nie potrafię grać Minecrafta, bo mówiłem wam, że pierwszy raz w życiu gram w Minecrafta, to nie było dla was um, żadnym powodem, żeby mnie nie przyjmować. Wręcz dziękuję za tą taką cierpliwość, którą do mnie wykazaliście. To sami możecie sprawdzić ranking, ile tej cierpliwości musieliście tutaj poświęcić, bo aż dziewięćdziesiąt jeden śmierci, no to nie oszukujmy, <laughs> nie, nie oszukujmy się, ale tak to jest dość dużo, jak na dwa miesiące gry. No i tak to ogólnie chciałem wam tak już od strony prywatnej też podziękować, że miałem okazję was poznać, że naprawdę jesteście wspaniałymi ludźmi. Miło mi było tutaj z wami grać. Mam nadzieję, że po samej kwadratowej tutaj tak to określę, nawiązane przyjaźnie się nie skończą. Przynajmniej mam taką nadzieję. I będziemy dalej grać, czy to dat... O, Bartman, ciebie nie, to, to, tobie nie mówię. No i kontynuując.
Dobra, idziemy gdzieś indziej.
No to co prosi?
<laughs> No i kontynuując. Chciałem e, wam jeszcze życzyć <laughs> wesołych świąt, no i no, ja nie ukrywam, że e, liczę na to, że w jakieś święta też coś jeszcze razem pogramy. No ale to nie wiem, nie ma zbytnio, wiecie, głowy do takich rzeczy, więc dziękuję.
Brawo.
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 Zachar.
Ja bym chciał... A, a dobra.
Tak?
O nie.
Poczekaj, bo jak widzisz, no.
No bo przepraszam, no się... <laughs>
Ulani, ulani. <laughs> O, i Torek od razu usiadł na tronie.
Mów, mów, Zaszka, mów, mów.
Prosić go nie trzeba było. Dobra, niech tam siedzi.
Nie, ja zaczekam, ja zaczekam.
Mów, mów, Zaszka.
Panowie, ja chciałbym wam podziękować. Cudownie się bawiłem. Dużo się zmieniło przez ten sezon. Myślę, że nikt z nas nie wierzył, że on wyjdzie tak fajnie, a wyszedł. Każdy z nas się zmotywował, żeby pójść o krok dalej, krok głębiej, by przekroczyć swoje własne ograniczenia i stworzyć ten sezon jeszcze piękniejszy. Dziękuję wam wszystkim.
Nie ma co się smutać. Będziemy jeszcze silniejsi. Au!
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 Uuu.
Au!
Dziękuję.
Ty, bo buźka się zbliża powoli.
To może jeszcze dwa malutkie słówka.
No właśnie, buźka się zbliża, musimy się
Tak, tak jakbyśmy mogli zawiązać
Ja chciałbym
przyspieszać trochę.
szybko.
również podziękować dwóm osobom, które wyjątkowo przyczyniły się do rozwoju Gildii Doom, a jest nimi Tobir.
No ale... A on w ciuciu babkę gra.
Tobiasz i Kubir. Dwie wspaniałe osoby, które niestety nie siedzą koło nas teraz, ale siedzą w naszych duszyczkach i są w pamięci dwóch idoli.
Fakty.
Jesteśmy tu.
O, jakbym słyszał ich głosy.
Chodźcie, chłopaki.
Chciał... O, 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 no co robisz, no?
O!
Min minus pięćset pięćdziesiąt na minus pięćset czternaście.
Ho, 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 ho. Halo, Torek, wszystko okej.
Chodźcie, chłopaki.
No tak niezbyt mogę, wiesz?
A, no.
Jednak zostanę w waszych głowach.
Okej, okej.
Tak bym, chciałbym panom bardzo podziękować za to, że wprowadzili balans do drużyn.
Przez walkie-talkie.
<laughs>
Dziękuję.
To ja jeszcze na koniec.
Miło nam, dziękujemy.
To, tu, tu, to, Torek, tu, tu, tu.
To ja, panowie, wszystkim tutaj obecnym oraz tutaj głosowo dziękuję za kolejny wspaniały sezon, za wspaniałą tematykę Mordoru i za wspaniałe eventy, że jeszcze bardziej połączyły nasz, nasze relacje. I razem przez kolejny sezon przebrnęliśmy. W tym samym składzie zaczęliśmy i w tym samym składzie skończyliśmy. Dziękuję za ten kolejny sezon. Kocham was, panowie.
Kace Blaszka.
Oj, coś walło!
K C blacha.
<laughs> Jest.
Blacha, szef.
No, ja też, nie można też oczywiście zapomnieć o tutaj nieobecnym, któremu jeszcze nikt nie podziękował, największemu patusowi obecnej edycji, Diabłowi, bez którego pikanterii na pewno nasza drużyna nie byłaby aż tak przerażająca dla reszty przeciwników.
Tak.
W momencie, kiedy diabeł chwyta za swój potężny miecz i zamachuje się swoją knagą na przeciwników, oni w terrorze uciekają, krzycząc niczym małe dziewczynki. Zatem dziękujemy również diabłowi tutaj.
Nasz patus.
Brawo dla diabła.
Dziękujemy.
Nasz patus.
Oho, on już teraz coraz bliżej, panowie.
A wy, Kubir Tobiasz, przez walkie-talkie coś
Aha.
Nie, on po screena przyszedł.
powiecie?
Eee, no ja mogę, ja mogę powiedzieć. Ogólnie chciałbym wam wszystkim podziękować. Uważam, że w sumie każdy z was przyczynił się w pewnym sensie do tego, co ja mam. Eee, no, gdyby nie Ewron, to tak naprawdę myślę, żeby mnie nie było nawet na tym sezonie. Eee, no i to było coś niesamowitego was poznać. Eee, mogę powiedzieć, że no, takie dziecięce marzenia się spełniły, <laughs> żeby grać z tyloma twórcami. I, i, i mega, mega was polubiłem. Uważam, że prywatnie też jesteście zajebistymi ludźmi i, i dzięki, dzięki wielkie za grę na tym sezonie.
To dopiero początek.
Pog.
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 Champ.
Pipo Pog Climbing Tree Hard for House.
<laughs> No nie mogę.
Dokładnie, Four House.
PogChamp.
No i też mamy Hunterka.
Wuja!
Wuj też trzeba podziękować za M V P na kilku eventach. Bo też się przyczynił.
Nasza gildia nie byłaby taka sama, gdyby wuja nie było.
Fakt.
Dokładnie, fakty. Wuja też jest częścią tej gildii. Wiadomo, zrobił sobie przerwę tam wcześniej niż koniec, ale też jest częścią gildii. I też trzeba o wuj pamiętać. PogChamp.
Wielki au dla Hunterka.
Au!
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 Au.
Au.
No i jeszcze Inarek.
No i Ina.
Jeszcze Inarek.
No i Inarek.
<laughs> Inarek co prawda, no...
No, jeszcze Inarek.
No ładnie wybudował.
Ładny smok.
Piękny.
Szkoda, że nie ma drugiego po drugiej stronie, ale jest jeden smok też ładny.
Niedokończony.
Chociaż jeden.
Niedokończone, bo trochę bez skrzydeł.
No jest.
<laughs> Adwisek! Pamiętajmy też o Adwisku, tym debilu.
<laughs> Tak.
Jest jego baza.
Adwisek, Adwisek.
Popatrzmy w tamtą stronę.
Ja chciałem przypomnieć wszystkim nasze wspomnienia z Adwiskiem. Ja pamiętam, jak puściliśmy go do ekspiarki i on ukradł nam netherite od razu, jak tylko tam wszedł. A ja go wypuściłem o dobrej woli, a on z nim uciekał.
Faktycznie.
Fakty.
Ale go odzyskaliśmy.
Jeszcze Kisiel z nami był.
A jeszcze Kisiel był, tak?
Chcieliśmy podziękować Kiślowi za najkrótszego rekruta, za Creep wieży. <laughs> Też dziękujemy. Bez niego nie bylibyśmy zdenerwowani, więc pokczam.
Ja myślę, że mniej szkód narobiłby Creeper, jakbyśmy go dodali do gildii.
Tak, tak. Kiślo to taki creeper na sterydach, można by rzec.
No jeszcze Szlauf, jeszcze Szlauf był.
No co panowie? No i jeszcze podziękować Szlaufowi.
Jeszcze Szlauf, jeszcze
Wow.
Ja, ja, natürlich.
randomowa, randomowa osoba, która wbiła na sezon.
<laughs> Widz, który zgadł I P. No ja chciałem też podziękować Diablesowi za to, że zebrał ten netherite. Przez co mogły być tirki, przez co większość z nas ma teraz bana. <laughs> A tak to byśmy nigdy w tiry nie zagrali. Więc pokczam dla Diablesa. Tobiasz, może jakieś słówko o sezonie?
No, generalnie...
No, był fajny, dzięki.
<laughs> Nie no. Nie no, generalnie świetnie mi się z wami grało na tym sezonie, serio, zgranie na najwyższym poziomie. Yy, Normalnie, mimo tego, że nie wszyscy jakoś tryhardują w Minecrafta, tak jak yy, powiedzmy ja jestem mega spocony, no to naprawdę zgranie było yy, właśnie w drużynie tutaj, że w trakcie walki i tak dalej, różnych oblężeń i tak dalej, na totalnie mega wysokim poziomie i, i mega yy, dumny właśnie z naszej całej drużyny jestem, że, że mogliśmy tak sobie właśnie dobrze radzić na tym sezonie. No bo no nie ukrywajmy, no to już było przed chwilą mówione, że, że doprowadziliśmy do, właśnie Gildia Doom doprowadziła do, do, do skończenia gry wielu osób właśnie z innej gildii. No i dziękuję, naprawdę świetnie się z wami grało, prywatnie tak samo was poznałem, jesteście super i ten... I, i myślę, że też yy, tutaj... Kurde, wyleciałem z rytmu, co chciałem powiedzieć. No, dziękuję jeszcze raz.
Au!
PogChamp.
Au!
Au!
Au.
Au.
Kocham was panowie, super jesteście. Jestem
Chodź Ewron,
Pora na
przekonany...
usiądzie z nami do screenka.
wspomnienia.
Jestem przekonany, panowie, że jak będą kolejne edycje, jakie by one nie były, na pewno będziemy w jednej grupie. I no i będziemy podbijać to, co będzie do podbicia. Nie wiadomo, jaki będzie kolejny sezon i kiedy, ale na pewno razem zasiądziemy jeszcze do wielu gier. Razem. Chodźmy może teraz po screenie. Kurde, czekaj, bo ta lampa zasrana jak chcę mordę... Dobra, dobra, spokojnie.
<laughs> Spokojnie, spokojnie.
<laughs> To mi zasłania.
Toxic.
Ach, temperament jak zwykle w normie.
Wizerunek.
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 PogChamp. O, pamiętajmy oczywiście, edycja jakby oficjalnie się nie kończy, my tak sobie... No, z racji rozwiązania innych <laughs> gildii, że nie grają, to chyba wygraliśmy, patrząc, że tylko my się wszyscy nie zwyzywaliśmy i nie
Przypominam, sto
Wygraliśmy
skończyliśmy.
procent win ratio.
edycję PogChamp.
Tak, po prostu no wygraliśmy edycję i sto procent win ratio.
Przypominam, sto procent win ratio.
Oczywiście no, edycja się nie kończy, eventy będą w niedzielę, więc fajnie jakby oczywiście każdy był dalej. No ale tak myślę, że taki open world P V P to już raczej, raczej nie ma z kim robić, bo każdy się popłakał i squitował, <laughs> więc PogChamp.